Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Więcej niż jeden narcyz. Gdy zdajesz sobie sprawę, że jest więcej niż jeden narcyz. Osoby zaburzone, narcystyczne, rzadko kiedy są same. Współpracują ze sobą. Są jak karaluchy. Narcyz jest jak karaluch. Gdy widzisz jednego, to oznacza, że zwykle jest więcej. Możesz ich nie zauważać. Możesz tego nie podejrzewać. Możesz nie być świadomy, ponieważ będą się przed tobą ukrywać. Będą się przed tobą maskować. Tak naprawdę nie różnią się od narcyza. Są nieszczerzy i podstępni, za bardzo interesują się małymi, nieważnymi kwestiami, takimi, które ich nawet nie dotyczą. Dlatego musisz być świadomy, kogo dopuszczasz do swojego otoczenia, kogo dopuszczasz do swojego życia. Musisz być pewien, kto gra do tej samej bramki, z kim możesz połączyć, zjednoczyć siły. Musisz być pewien, kto tylko udaje, kto uśmiecha się tylko wtedy, gdy czegoś od ciebie chce, kto uśmiecha się czy kontaktuje tylko wtedy, jak czegoś od ciebie chce. Jest wiele fałszywych, zakłamanych, obłudnych ludzi na świecie. Jest wielu narcyzów, psychopatów, socjopatów, toksycznych, zaburzonych, psychicznie chorych osób. Nie wszystkich można wykryć od razu. Nie wszystkich można łatwo wykryć. Kiedy masz do czynienia z narcyzem, to będzie analizować twoją rodzinę, twoich przyjaciół, tak by zobaczyć, kto ma odmienne zdanie, kto nie jest tak do końca po twojej stronie.
Narcyz przyciągnie takie osoby na swoją stronę. Staną się jego latającymi małpami. Niezależnie od tego, zawsze będą ci zazdrościć. Zawsze też byli przeciwko tobie. Byli w twoim otoczeniu, by doświadczyć twojej porażki, utraty władzy, statusu czy dobrobytu. Byli w twoim otoczeniu, ponieważ liczyli, że jakoś na tym skorzystają i wielokrotnie też udało im się na tym skorzystać. Niezależnie od tego, chcą zobaczyć, jak tracisz przychylność ze strony innych osób. Chcą zobaczyć, jak tracisz swoją godność. Chcą cię z niej obedrzeć, tak by móc o tobie plotkować, oczerniać cię, niszczyć twoje poczucie wartości, twoją pewność siebie, niszczyć twój wizerunek. Narcyz poszukuje takich osób. Chce się z nimi zaprzyjaźnić, tak by zdobyć informacje, których będzie mógł później użyć przeciwko tobie. Narcyz posłuży się latającymi małpami, by zadawać tobie różne ciosy, by doprowadzić do twojego upadku, do porażki. Dzieje się tak, ponieważ w twoim otoczeniu mogą być osoby, których nie zidentyfikowałeś jeszcze jako potencjalnego zagrożenia. Mogłeś nie zdać sobie jeszcze sprawy z tego, że już są przeciwko tobie i to od dawna, od dłuższego czasu. Dlatego narcyzowi tak łatwo jest zebrać latające małpy i nastawić je przeciwko tobie. Latające małpy ujawnią wiele informacji na twój temat. Przekażą je narcyzowi, powiedzą mu, gdzie jesteś, powiedzą mu, z kim jesteś, powiedzą narcyzowi, co robisz, jakie masz plany, co kupiłeś w sklepie, co masz na sobie, o której wychodzisz, o której wracasz, czy świeci się światło. Powiedzą narcyzowi różne rzeczy, doniosą mu. Największy problem stanowią jednak te informacje, które sam im przekazujesz. Na inne nie mamy wpływu. Myślisz, że to przyjaciel, znajomy, sąsiad, członek rodziny. Nie zdajesz sobie sprawy z tego, że masz do czynienia z wrogiem, który działa razem z narcyzem. Współpracuje z nim przeciwko tobie. Spiskują razem. Dlatego nieraz możesz się zastanawiać, jakim cudem narcyz ma te wszystkie informacje na twój temat.
Możesz się zastanawiać, skąd narcyz wie, gdzie jesteś. Możesz się zastanawiać, skąd wie, z kim jesteś lub skąd wie, co robisz. Dzieje się tak, ponieważ w swoim otoczeniu, w swoim kręgu masz więcej niż jednego narcyza. Masz więcej niż jedną toksyczną, zaburzoną osobę. Masz kreta. Masz zamaskowanego wroga wśród najbliższych ci osób. Ktoś z nich dostarcza informacji narcyzowi. Twoje prywatne, wrażliwe informacje zostają przekazywane dalej. Są puszczane w obieg. Ktoś tu jest fałszywy. Ktoś cię zdradza. Ktoś wbija ci nóż w plecy. Niestety jest bardzo dużo fałszywych ludzi na świecie. Ludzi, którzy zachowują się tak, jakby chcieli dla ciebie jak najlepiej. Ludzi, którzy wydają się być wiarygodni, a z drugiej strony postępują w ukryciu dokładnie odwrotnie, za twoimi plecami, gdy nie widzisz, gdy nie słyszysz, gdy nie podejrzewasz ich o to. Nie robią dla ciebie tak naprawdę niczego dobrego. Szkodzą ci, mydlą ci oczy. Po prostu są w twoim otoczeniu, by cię wykorzystywać, by realizować własne cele. Nie mieliby nic przeciwko, zasiadając w pierwszym rzędzie i oglądając twój upadek, twoją porażkę, twoje nieszczęście. Dzieje się tak, ponieważ cię nie lubią i nie powinieneś się starać o to, żeby cię polubili. Cokolwiek byś nie robił, nigdy cię nie polubią. To nie w tobie jest problem. Wykorzystują cię i dlatego łączą swoje siły z narcyzem, by działać przeciwko tobie. Obie strony chcą cię załatwić. Lecz jeśli nie mogą tego zrobić, to po prostu będą cię wykorzystywać, a potem cię odrzucą. Musisz starannie zweryfikować osoby w swoim otoczeniu, by zobaczyć, kto tak naprawdę jest po twojej stronie. Na kogo możesz liczyć, a kto może być przeciwko tobie. Jeśli tego nie zrobisz, to będą ze sobą współpracować. Będą zasilać się wzajemnie, będą udzielać informacji o tobie tym, którzy chcą cię zniszczyć.
Niezależnie od tego będą odgrywać swoją rolę, więc nie będziesz niczego podejrzewać. Będą zachowywać się tak, jakby byli po twojej stronie, aż będzie już za późno. Nie zorientujesz się, zanim ci zaszkodzą, ponieważ spiskowali od długiego czasu. Jeśli ktoś jest względem ciebie lojalny, to nigdy nie będzie latającą małpą. Nigdy nie będzie w stosunku do ciebie w opozycji. Nigdy nie będzie przeciwko tobie. Jeśli tak naprawdę jest po twojej stronie i chce dla ciebie dobrze, gdy naprawdę mu na tobie zależy, gdy naprawdę cię kocha. Niestety niektórzy ludzie są samolubni, są egoistami, są narcyzami i innymi toksycznymi, zaburzonymi jednostkami. Tacy ludzie są z tobą tylko dla własnego zysku, tylko dla własnych korzyści, by coś zdobyć, by do czegoś dojść dzięki tobie, by się wybić, by wykorzystać cię niczym schody, jak trampolinę. To będą osoby, które cię zdradzą, zrobią to bez zawahania. To będą ludzie, którzy zwrócą się przeciwko tobie. Dzieje się tak, ponieważ nigdy nie byli po twojej stronie, tylko udawali, odgrywali rolę. Byli w twoim otoczeniu tylko dla własnych korzyści. Nigdy nie byli naprawdę po twojej stronie. Dlatego szybko wezmą stronę narcyza. Opracują razem plan, strategię, by odebrać ci to, co najcenniejsze, by odebrać ci władzę. Nie powiedzą ci o tym, nie ujawnią ci tego. Będą przekazywać twoje cenne informacje, sekrety, będą kłamać, będą się wypierać, będą wyolbrzymiać, przekręcać historię na twój temat, tak by inni nie lubili cię jeszcze bardziej. Latające małpy będą działać w imieniu narcyza, by cię załatwić. Jeśli masz w swoim otoczeniu słabych ludzi, to będą oni pierwszymi, którzy cię zdradzą. Będą pierwszymi, którzy się od ciebie odwrócą. Nie będą za tobą, nie będą ciebie bronić, nie będą za ciebie walczyć. Łatwo i szybko się przestawią. Dzieje się tak, ponieważ są słabi. Słabi ludzie mają to do siebie, dlatego zwrócą się przeciwko tobie.
Takie osoby zdradzą cię jako pierwsze. Dlatego musisz być w takiej pozycji, w takiej sytuacji, w której nie będziesz mógł być wykorzystany. Nie będziesz mógł być tak łatwo zmanipulowany. Słabi ludzie, gdy tylko będą mieli szansę, to ją wykorzystają, a ty na tym ucierpisz. Będą przeciwko tobie i będą cię wykorzystywać. Pozyskają, ukradną informacje na twój temat, ujawnią je innym, przekażą innym informacje, których nie powinni mieć, a wszystko to, ponieważ są słabi. Dlatego każdy może się pojawić i wykorzystać ich na swoją korzyść. Narcyz wykorzystuje latające małpy na swoją korzyść. Grają razem przeciwko tobie, ale grają także przeciwko sobie. Może się tylko wydawać, że coś ich łączy. To również jest gra, iluzja. Każdemu może się udać nastawić takie osoby przeciwko, ponieważ nigdy nie byli po twojej stronie. Są jak trawa na wietrze, dlatego będą działać za twoimi plecami. Będą ujawniać na twój temat informacje, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. To twoje prywatne informacje. Musisz ich strzec. Nie mów zbyt wiele o sobie. Nie ujawniaj swoich lokalizacji, tego co zamierzasz robić. Ceń swoją prywatność. Nie wszyscy zasługują, by poznać szczegóły z twojego życia. Latające małpy, narcystyczni słabi ludzie będą ujawniać innym ważne informacje na twój temat, a ty będziesz się zastanawiać, skąd oni to wiedzą, skąd się o tym dowiedzieli. Nie powiedzą ci, że mają ze sobą kontakt. Nie przyznają się, że rozpowszechniają o tobie plotki. Jak tylko drzwi się zamkną, jak tylko cię nie widzą, to mówią o tobie. W dodatku mówią o tobie źle. Oboje są w tej samej drużynie, w innej lidze przeciwko tobie. Są tego samego rodzaju, tego samego gatunku, tego samego zaburzenia czy tej samej osobowości. Musisz bardzo uważać na to, kogo dopuszczasz do swojego otoczenia. Musisz przetestować, sprawdzić tych, którzy są wokół ciebie, ponieważ ludzie będą zachowywać się tak, jakby byli po twojej stronie, podczas gdy są po przeciwnej.
Nie będą za ciebie walczyć, nie zaryzykują, nie pójdą za ciebie na wojnę, po prostu pozostają w ukryciu, poza podejrzeniem, są przyczajeni, ponieważ czegoś od ciebie chcą. Umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Zostawiając polubienia i komentarze, wysyłasz wiadomość, że to, co robię, ma sens i jest potrzebne. Przyczyniasz się do rozwoju kanału i wspierasz naszą społeczność. Zachęcam do komentowania. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Jeśli nagranie jest dla Ciebie pomocne, a nie masz w zwyczaju komentować, to zostaw proszę emotikona, serce lub coś podobnego. Dziękuję. Kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, wysyłając darowiznę, skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.